Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku 28.04.2021 Jagiellonia Białystok i Raków Częstochowa 28. Przypadek? Nie sądzę. Dzień i kolejka. Numer kolejki. Dziwne. Taki sam. Spotkanie się zaczęło o 19. No i to było bardzo zacięte spotkanie, w którym obie drużyny walczyły o coś. Jagiellonia walczyła o 3 punkty i żeby się podwyższyć w tabeli. Teraz Jagiellonia na chwilę obecną jest na 9. miejscu, a Raków Częstochowa też miał zamiar wygrać, ponieważ by mieli lepszy humor po prostu na walkę o puchary z Arką Gdynia. Niestety był tylko remis dla Rakowa Częstochowa. Niestety dla Jagiellonii super. Przynajmniej jeden punkt został urwany. Bardzo potrzebny dla Jagiellonii. Kolejne spotkania będą jutro.